Witam was serdecznie, moi kochani oglądacze, z tej strony ekranu jak zawsze Hodorchu, a w dzisiejszym odcinku postaram się poruszyć dla was wątki, które pominąłem w poprzedniej części materiału o Goku Blacku. Zaczynajmy! Rozdział drugi. Zdolności. Pod kątem czystej mocy i potencjału dawny Zamasu jest oczywiście bardzo podobny do naszego głównego Goku z oryginalnego timeline, ze względu na dosłownie to samo ciało. Dlatego też tym razem pozwolę sobie pominąć opisywanie jego potęgi i od razu przejdę do opisu bardziej unikalnych dla tej postaci umiejętności, takich jak na przykład bardzo szeroki wachlarz technik polegających na tworzeniu różnego rodzaju ostrz, a także całych broni z własnej energii ki, czy też jego własna wersja kultowej Kamehameha w kolorze ciemnofioletowym, której Black po raz pierwszy użył po to, by zatrzymać Future Trunksa, a także już prawdziwie ikoniczna dla niego technika polegająca na wystrzeleniu w ciało przeciwnika serii ostrych igieł, które wybuchają zaraz po przebiciu celu. Poza tymi wcześniej wspomnianymi zdolnościami, bohater dzisiejszego odcinka posiada również dostęp do własnej boskiej transformacji o nazwie Super Saiyan Rose, o którym, mówiąc na marginesie, nagrałem już osobny materiał, więc jeśli jesteś zainteresowany zgłębieniem tego tematu, mój drogi widzu, to zostawiam do niego link w opisie. Rozdział trzeci. Wygląd postaci. Z pewnością nie zdziwi was fakt, iż z wyglądu Goku Black również jest praktycznie identyczną kopią Kakarotto z głównego timeline'u, a jedyną zauważalną na pierwszy rzut oka różnicą między tymi panami jest lekko ciemniejsza skóra w przypadku Blacka. Natomiast na ubiór czarnego Goku składają się rzeczy takie jak pojedynczy kolczyk Potara, czarny podkoszulek z długimi rękawami, ciemno-szara koszula, czerwony materiałowy pas, a także czarne workowate spodnie i białe buty. I to by było niestety na tyle, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że druga część tego materiału również przypadła wam do gustu. Przy okazji przypominam także o naszym małym zakładzie na 300 subskrypcji. Widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na tym kanale. A tymczasem ja się z wami żegnam i cześć!